Cześć! Kilka dni temu wspólnie z Mateuszem Wierzbickim opublikowaliśmy pierwszą wersję DesignMaestro, czyli naszego małego projektu skierowanego do designerów. Pomyślałem więc, że nagram film, w którym pokażę Wam ścieżkę, jaką przeszliśmy od momentu pomysłu do momentu publikacji tej pierwszej bezpłatnej wersji. Zacznijmy od tego, że DesignMaestro to nic innego jak paczka makr Keyboard Maestro, które zostały przygotowane z myślą o designerach. Pomysł wziął się stąd, że w momencie, gdy pokazałem Mateuszowi Keyboard Maestro, on sam zaczął tworzyć własne makra i tym samym usprawniać swoją pracę. Pomyśleliśmy więc w dalszym kroku, aby przekazać tę wiedzę innym w postaci kursu. Problem jednak polega na tym, że nauczenie kogoś, kto nie zna Keyboard Maestro, tego, aby tworzył własne makra i tym samym dopiero wtedy oszczędzał swój czas, jest dość długą i trudną ścieżką. W zamian pomyśleliśmy więc o tym, aby przygotować paczkę gotowych makr, które będzie można po prostu zainstalować i wykorzystać. Tutaj pojawił się drugi problem polegający na tym, że przygotowanie takich gotowych makr jest dość czasochłonne i wymagające. Na tym etapie Mateusz zaproponował, abyśmy przygotowali bezpłatną wersję produktu składającą się z 10 prostych makr, które jednocześnie zarysują potencjał całości. W międzyczasie przygotowywaliśmy też listę makr, które sami wykorzystujemy i które też moglibyśmy dołączyć do głównej wersji naszego produktu. Jak widać, w tym celu wykorzystaliśmy Notion do tego, aby asynchronicznie się komunikować. Dodam, że z Mateuszem odbyliśmy tylko jedną rozmowę telefoniczną na samym początku, aby ustalić ogólne warunki projektu, takie jak na przykład nazwa czy podział kosztów i zysków. W momencie, gdy zebraliśmy listę makr, ja zająłem się ich przygotowaniem, a Mateusz zajął się przygotowaniem samej strony oraz powiedzmy części marketingowej. Sam projekt strony powstał w Figmie, a sama strona została przygotowana w Webflow. Oznacza to, że Mateusz zarówno tą podstawową wersję, jak i pełną wersję strony przygotował bez kodowania i też bez mojego udziału, co stanowiło dla mnie ogromną wartość ze względu na to, że nie musiałem angażować się w kodowanie. W tym miejscu znowu wykorzystaliśmy Notion do zgromadzenia takich szkiców, notatek dotyczących poszczególnych elementów naszego projektu. Mamy tutaj na przykład skrypt wideo, który nagramy już na późniejszym etapie i umieścimy w sekcji Hero naszego produktu. Mamy tutaj również zebrane nasze koszty, które ograniczyliśmy w tym momencie do minimum. Natomiast warto tutaj jeszcze zwrócić uwagę na fakt, że sam produkt udostępniliśmy w formie również strony na Notion. Oznacza to, że po odebraniu bezpłatnego produktu użytkownik zostanie przekierowany do takiej notatki, w której ma zapisaną pełną instrukcję obsługi tego produktu, łącznie z instalacją i konfiguracją Keyboard Maestro oraz instalacją oraz wykorzystaniem poszczególnych makr. To wszystko sprawia, że również na tym etapie oszczędziliśmy mnóstwo czasu, ponieważ skupiliśmy się w 100% na przygotowaniu treści, a nie na przykład kodowaniu całego systemu, który będzie odpowiedzialny za udostępnienie produktu.
No i teraz dokładnie to samo zrobiliśmy poprzez wykorzystanie Gumroad, które w zamian za prowizję rozwiązuje nam praktycznie wszystkie problemy dotyczące sprzedaży produktu na całym świecie. Także jak widzisz, na każdym etapie naszego projektu szukaliśmy tutaj oszczędności w taki sposób, abyśmy praktycznie maksimum naszej energii wykorzystali w samo przygotowanie tego produktu. W tym momencie pokażę jeszcze, jak on wygląda od środka. Konkretnie jest to zestaw makr Keyboard Maestro, które po prostu można zaimportować i zacząć z nich korzystać. Ogólny problem Keyboard Maestro jednak polega na tym, że trzeba wiedzieć, w jaki sposób konfigurować i ustawiać te makra, aby móc z nich korzystać. Natomiast sam zaprojektowałem je w taki sposób, aby przygotować makra, które będą odpowiedzialne za ich konfigurację. Oznacza to, że osoba, która zaczyna korzystać z DesignMaestro, w ogóle nie musi otwierać Keyboard Maestro do tego, aby konfigurować makra, tylko po prostu w momencie uruchomienia zostaje przeprowadzona przez proces konfiguracyjny wszystkich pozostałych makr i na przykład ustawia swój adres e-mail do TextExpandera, czy na przykład klucze API, które są wymagane do korzystania z jakichś zewnętrznych serwisów. Oznacza to, że bariera wejścia do skorzystania z tego produktu jest już naprawdę niska. Ale tutaj również poszliśmy krok dalej ze względu na to, że wywoływanie makr wymaga zapamiętania różnego rodzaju skrótów klawiszowych oraz innego rodzaju triggerów, które pozwalają z nich skorzystać. W związku z tym przygotowałem kolejne makro, które uruchamiane jest globalnym skrótem klawiszowym, którego zadaniem jest uruchomienie takiego launchera, który pozwala wyszukać i uruchomić makro po nazwie lub też po prostu wybrać je z listy. Coś takiego redukuje barierę wejścia już praktycznie do absolutnego minimum i tym samym sprawia, że nawet osoba, która nie ma pojęcia o tym, w jaki sposób tworzyć makra Keyboard Maestro, może od razu czerpać wartość z makro, które dla niej przygotowaliśmy. Oczywiście chyba nie muszę tutaj podkreślać faktu, że DesignMaestro i jego bezpłatna wersja została przygotowana po to, aby zwalidować pomysł, czyli po prostu sprawdzić zainteresowanie designerów automatyzacją i usprawnieniami swojej pracy. Jeżeli chodzi o samą promocję tego produktu, wykorzystaliśmy tutaj źródła Mateusza, który ma wokół siebie designerów oraz praktycznie wszystkie moje kanały, w których również znajdują się osoby, które na przykład kodują oraz również zaangażowane są w procesy projektowania interfejsów. Podsumowując, myślę, że warto tutaj podkreślić fakt, że zarówno dla mnie, jak i Mateusza DesignMaestro jest dla nas absolutnie pobocznym projektem. Oznacza to, że mamy na niego dość mało czasu i tym samym musieliśmy zoptymalizować cały proces. Pierwszą rzeczą było wykorzystanie tutaj Notion do asynchronicznej komunikacji oraz samego udostępnienia produktu w prosty sposób. Następnie temat wdrożenia samej strony internetowej został oparty o projekt Mateusza w Figmie, który wdrożył samodzielnie bez mojego udziału z wykorzystaniem Webflow. Oznacza to, że on, będąc designerem, zaadresował całą część, która normalnie wymagałaby programowania. No i na samym końcu wykorzystaliśmy Gumroad, który nawet w tym momencie pozwolił nam trochę zarobić ze względu na to, że można tą paczkę pobrać zarówno za darmo, jak i po prostu podać tutaj dowolną kwotę, którą można nam przekazać. Na sam koniec myślę, że warto jeszcze tutaj podkreślić ten fakt zmniejszania bariery wejścia i próby doprowadzenia tego, aby użytkownik otrzymał wartość, którą oferujemy, możliwie jak najszybciej i możliwie jak najmniejszym wysiłkiem. Myślę, że jest to dość ciekawa wskazówka, którą warto mieć na uwadze praktycznie na każdym kroku. I już na sam koniec ostatnią rzeczą, którą wydaje mi się, że warto podkreślić, jest fakt, że skontaktowaliśmy się z twórcą Keyboard Maestro, który udostępnił nam kod rabatowy dla naszych klientów, który jeszcze bardziej obniża barierę wejścia ze względu na to, że Keyboard Maestro samo w sobie jest płatne, ale z tym kodem można wykupić je taniej. Zatem zauważ, że nawet zimny kontakt z twórcą jakiegoś oprogramowania jest całkiem fajną opcją do tego, aby pomóc sobie w projektowaniu i promocji swoich produktów. Jeżeli podczas oglądania tego filmu pojawiły się jakieś pytania, które chcesz mi zadać, zostaw proszę komentarz, a jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!